Jak już wcześniej wspominałem, yy, może być realizowane wyświetlanie yy, z waszego telefonu na wyświetlaczu aplikacji, które sobie tam wcześniej zainstalujecie. Ewentualnie można odtwarzać jakąś muzykę, multimedia. Yy, ja tutaj korzystam głównie do wyświetlania mm, map Google albo, albo, mm, albo Janosika, ewentualnie odczytywanie wiadomości. Można również y, rozwiązać to w ten sposób, że y, na jednym wyświetlaczu będzie na przykład Google Maps, a na drugim wyświetlaczu Janosik, na przykład w ten sposób, że na wyświetlaczu, który macie na motocyklu, może być zrealizowany Google Maps, Janosik, przepraszam, w tej sytuacji, a na, a na telefonie możecie zrealizować y, obraz y, Google Maps. No i wtedy macie podane tutaj gotowe informacje podstawowe na wyświetlaczu, czyli bieg, prędkość, przebieg, no i inne y, aktualnie i ważne y, parametry motocykla.